Giełda na historycznych maksimach, a ja czekam na spadki. Tak, dobrze słyszeliście. Jeśli wy też macie trochę gotówki i czekacie na idealną okazję, to powinna być również wasza strategia. Wchodzimy we wrzesień, statystycznie najsłabszy miesiąc w roku. Zostańcie, bo pokażę wam, dlaczego ewentualna przecena to nie powód do paniki, a świetna szansa. Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Mamy poniedziałek pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaczynamy nowy miesiąc, ale dlaczego ja się nie martwię, a wręcz cieszę z perspektyw spadków? Bo długoterminowy trend jest po naszej stronie. Spójrzmy, hossa jest w pełni. Aby odfiltrować codzienny szum, spójrzmy dziś na wykresy miesięczne, gdzie każda świeca to jeden miesiąc. M S C I World, historyczne maksimum w sierpniu. Trend nienaruszony. Niemiecki DAX od czterech miesięcy w konsolidacji, ale bez żadnych sygnałów spadkowych. Eurostoxx pięćdziesiąt podobnie, ruch boczny od początku roku. A co na WIG dwadzieścia? Korekta po nowym rekordzie. A co na naszym podwórku? Polski WIG dwadzieścia również w sierpniu ustanowił nowe pięćdziesięciodwutygodniowe maksimum, po czym został niestety wyprzedany. To na razie nic złego. Jest to część zdrowej korekty, zwłaszcza że wchodzimy w sezonowy słabszy okres. Będziemy uważnie obserwować, czy trend w najbliższych dniach i tygodniach się utrzyma. Obecna korekta może stworzyć ciekawe okazje do wejścia po niższych cenach, ale tylko wtedy, gdy obraz techniczny będzie to potwierdzał. Pamiętajcie o zarządzaniu ryzykiem, o którym mówiliśmy tutaj. S i P pięćset, nowe historyczne maksimum w sierpniu. Wygląda świetnie. Nasdaq sto również nowe historyczne maksimum też w sierpniu. Technologia prowadzi. Euro od początku roku w trendzie wzrostowym. Sierpień przyniósł kontynuację. Złoto nowe historyczne maksimum pod koniec sierpnia. Tutaj widzimy niesamowitą siłę. Ropa naftowa. Tu obraz jest słabszy, wygląda na możliwy wzrost w dół. I na koniec Bitcoin. Mimo lekkiego cofnięcia sierpień zakończył blisko historycznego maksimum. Jaki z tego wniosek? Nadrzędne długoterminowe trendy na większości kluczowych rynków są absolutnie nienaruszone. Jesteśmy w silnym rynku byka i to jest powód, dla którego możemy spokojnie patrzeć na ewentualne wrześniowe przeceny. Dlaczego czekam na spadki? Potęga sezonowości. No dobrze, to dlaczego ja bardzo liczę na spadki? Spójrzcie na ten wykres. Pokazuje on S i P pięćset na przestrzeni wielu lat i zaznaczyłem tam wrzesień. Widać na nim jak na dłoni, że wrzesień jest Historycznie najsłabszym miesiącem w roku. Ja osobiście mam nadzieję, że statystyka zadziała i tym razem. Dlaczego? Bo chcę dokupić więcej świetnych spółek na przecenie. Taka korekta w silnym, długoterminowym trendzie wzrostowym to idealna okazja. A co wy myślicie? Dwa rynki, które już wybijają. Ale nie wszystko musi spadać. Są rynki, które już teraz pokazują niesamowitą siłę i wybijają się z konsolidacji. Po pierwsze, kopalnie srebra i złota właśnie wybijają się w górę. To bardzo ciekawy, choć ryzykowny rynek z ogromnym potencjałem na najbliższe lata. Po drugie, Chiny. Tam zaczynają się luzowanie w polityce, a do rynku pompowane są pieniądze. Chińskie akcje technologiczne również sygnalizują wybicie. Nawet Alibaba, mimo słabych wyników w piątek, zyskało dwanaście procent. To bardzo byczy sygnał. Co robić? Podsumowując, długoterminowy trend jest wzrostowy. Mamy nadzieję na sezonową korektę we wrześniu, aby taniej dokupić akcje. Jeśli jej nie będzie, nic nie szkodzi, jesteśmy już zainwestowani i po prostu będziemy zarabiać dalej. Obserwujmy też rynki, które już teraz pokazują siłę. Pamiętajcie, że ta analiza służy wyłącznie celom informacyjnym i nie stanowi porady inwestycyjnej. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli podoba Wam się takie strategiczne podejście do rynku, koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. A na nadchodzący tydzień życzę Wam owocnych przecen. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.